Coś musi być w tym odcinku, muszę Wam powiedzieć, bo kiedy skończyłem przygotowywać się do tego kwadransika, otworzyła mi się strona internetowa z tym, co papież Franciszek powiedział wczoraj podczas modlitwy Anioł Pański. I okazało się, że powiedział jeden do jednego to, co ja chciałem powiedzieć dzisiaj Wam. Także z dziką rozkoszą, razem z papieżem Franciszkiem, zapraszam Was na ten kwadransik ze słowem. Cześć, dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie w dzisiejszym kwadransiku ze Słowem. Już po świątecznym kwadransiku dla niektórych z Was pewnie nie tak łatwym czasie, który miał miejsce przez ostatnie parę dni, nie wszyscy mogli się spotkać wspólnie przy wigilijnym stole. Takich świąt nie było już dawno, gdzie, no z uwagi na sytuację, która panuje na świecie, nie można się było spotkać. Ale w całym tym trudzie również nie brakowało Bożego działania, jestem przekonany. Nie brakowało też pięknych inicjatyw, jak na przykład inicjatywy arcybisku Parysia. Jeśli śledziliście choć trochę media społecznościowe podczas tych świąt, mogliście zauważyć, zobaczyć księdza arcybiskupa przebranego za górala. W końcu góral z krwi kościu, także dobrze wyglądał, śpiewał i grał na gitarze, śpiewał kolędę, a to wszystko dla. Łódzkiego Hospicjum Dziecięcego, które tą akcją chciał arcybiskup Ryś wesprzeć, nominując później Golec w Orkiestrę. A Golec w Orkiestra nominowała mnie także. Jeśli nie widzieliście jeszcze występu Braci Zielińskich, to pozwolę Wam zobaczyć parę sekund z tego niezwykłego wykonania. Jak to cześć, Mój Także jak mogliście zauważyć, było dość wesoło, i przez taki drobny gest okazało się można było wesprzeć dzieciaki, wesprzeć ich walkę z chorobą, wesprzeć to łódzkie hospicjum. I wiem, że już, już wiele przelewów ludzie dokonali. Ja również starałem się wesprzeć. Tą inicjatywę nie tylko przez ten niezwykły śpiew, ale również przez, przez jakąś pomoc materialną. Także te drobne gesty, te małe gesty naprawdę potrafią zmienić świat. I o tym dzisiaj chciałbym Wam powiedzieć. I chciałbym przeczytać ten fragment, o którym wspomniałem już wcześniej. Fragment papieża Franciszka, jego wypowiedzi ze wczorajszej modlitwy Anioł Pański. Papież Franciszek powiedział tak: Gesty miłości zmieniają historię. Nawet te małe, ukryte, codzienne. Bóg kieruje historią poprzez pokorną odwagę tych, którzy modlą się, kochają i przebaczają. Pan pragnie, byśmy uczynili z życia niezwykłe dzieło poprzez zwykłe gesty każdego dnia. Tam, gdzie mieszkamy, w rodzinie, w pracy, wszędzie. Jesteśmy powołani do bycia świadkami Jezusa. Dając światło światłu uśmiech, światło Jezusa, unikając mroków, obgadywania i plotek. Zobaczcie, że papież Franciszek mówi o bardzo ważnej rzeczy, o tych drobnych gestach które potrafią naprawdę zmienić świat, które potrafią naprawdę zmienić życie drugiego człowieka. I gdybyśmy otworzyli sobie na przykład Ewangelia Mateusza, pierwszy rozdział, od 18 do 25 wersetu, czytamy w 18 wersecie, że z narodzeniem Jezusa Chrystusa było tak, że poza ślubinach Matki Jego Maryi z Józefem, wpierw zanim zamieszkali razem, znalazła się brzemienną, za sprawą Ducha Świętego. I możemy przeczytać później o, o tym trudnym czasie, uważam, który Józef miał przed sobą, e, ponieważ znalazł się w bardzo niewygodnej sytuacji. Był poślubiony Maryi, e, ale jeszcze nie współżyli ze sobą, i nagle Maryja znajduje się w ciąży. I każdy normalny człowiek pewnie by ją zostawił. I Józef też miał taką myśl, i, i myślał, że, że, że ona go zdradziła. I nagle w środku nocy przychodzi Anioł Pański i mówi do Józefa, żeby wziął Maryję do siebie. Bo to, co się stało, zadziało się ze sprawą Ducha Świętego. To brzmiało pewnie nieprawdopodobnie. I myślę, że na dzielnicy taka informacja wcale i wtedy, i dzisiaj nie byłaby bardzo wiarygodna. I Józef musiał to wszystko dźwigać. I, I to jest wzór świętości, to jest wzór w ogóle męstwa. Ten rok chyba, z tego co wiem, papież Franciszek również dedykował wstawiennictwu, czy ofiarował wstawiennictwu świętego Józefa. Mamy z kogo brać przykład, panowie, mamy, mamy z kogo brać naprawdę przykład męstwa, odwagi, takiego zaufania Bogu mimo, mimo całej okoliczności, wszystkich okoliczności, tego co mówią ludzie. I to myślę, Józef musiał dźwigać, musiał dźwigać ciężar plotek, ciężar spojrzeń ludzi, mimo że nic nie zrobił. I to jest, to jest pewnego rodzaju męczeństwo, które człowiek przechodzi, kiedy wiesz, że jesteś niewinny, kiedy wiesz, że nic złego nie zrobiłeś, kiedy wiesz, że twoja rodzina nic złego nie zrobiła, a jednak zbierasz, tak jakby, tak jakby ona jednak coś zrobiła. To jest coś… Co na poziomie serca przechodził Józef, i myślę, tego możemy się uczyć, takiego męstwa i takiej odwagi, i tego by nie uciec w takich, w takich sytuacjach. I o Józefie czytamy pod koniec tej historii, kiedy Anioł mówi do, do niego we śnie. Oto dziewica pocznie, porodzi syna, któremu nada, nadadzą imię Emanuel, to znaczy Bóg z nami. Kiedy zbudził się ze snu, Józef uczynił tak, jak polecił mu Anioł Pański, by wziął ją do siebie. Wziął swoją małżonkę do siebie, lecz nie zbliżał się do niej, aż porodziła syna, któremu nadał imię Jezus. Słowo się wypełnia, czytamy, słowo, które, które zostało dane przez Boga, przez pośrednictwo Anioła. Co robi Józef? Józef posłusznie bierze Maryję, bierze swoją małżonkę do siebie. Ten drobny gest. Zmienia później świat, ponieważ gdyby nie ten gest, Maryja nie byłaby bezpieczna, Jezus nie byłby bezpieczny, a to ten Jezus później bierze winy całego świata na siebie. I często tak bywa, że również w naszym życiu widzimy, widzimy te bardziej spektakularne rzeczy, widzimy i wspominamy te wielkie rzeczy, ale ich by nie było, gdyby nie drobne gesty ludzi przed nami. Widzimy często też cuda, które się dzieją, widzimy wielkie odpowiedzi na modlitwę, ale często nie widzimy tych lat modlitw wcześniej, które poprzedzały te przełomy, które, które no właśnie mają miejsce i są widoczne. Często nie widać tych wieloletnich modlitw naszych babci, naszych rodziców, a, ale widzimy jednak niezwykłe działanie Boga w życiu tej czy tamtej osoby. Powinniśmy nauczyć się doceniać te drobne gesty, dziękować ludziom, dziękować Bogu za drobne rzeczy, które. Które, no właśnie, okazują względem nas. Później w drugim rozdziale Mateusza czytamy to samo. Kiedy mędrcy odjechali od anioł pański, ukazał się Józefowi we śnie i rzekł: Wstań, weź dziecię, jego matkę, uchodź do Egiptu, pozostań tam, aż ci powiem, bo Herod będzie szukał dziecięcia. On wstał, wziął w nocy dziecię, jego matkę i udał się do Egiptu. Józef Kolejnym drobnym gestem jest posłuszny Bogu, chroni Maryję, chroni Jezusa. I ten drobny gest czyni drogę dla Zbawiciela. I o tych małych gestach miłości e, chciałem dzisiaj Wam parę słów powiedzieć, bo jesteśmy w czasie narodzin Pana Jezusa. I nie wiem, na ile wy, mm, oczywiście, wiemy, że to są to ta data jest symboliczna, ale, ale jednak jest to okazja do świętowania, jest to okazja do uczczenia Pana Jezusa. Każdy powód jest dobry, by uczcić Pana Jezusa. I skoro to są e, umowne, ale są urodziny Pana Jezusa, to kto z Was miał taki pomysł, żeby zaśpiewać Mu 100 lat, żeby złożyć Mu życzenia? Na ile realnie traktujemy Jezusa w naszym życiu? Ja pamiętam, przypomniał mi się taki moment, kiedy byłem kiedyś na uwielbieniu, parę ładnych lat temu, i podczas tej modlitwy uwielbienia przyszła myśl do mojego serca: Ale byłoby fajnie, gdybyśmy zaśpiewali dla Jezusa 100 lat. I ja, ja wiem, co sobie myślicie dzisiaj, być może słuchając tego, ja, bo ja pamiętam, co samo o tym myślę. Ja mówię, jaki to jest głupi pomysł. Jeszcze ludzie tu stoją przez chwilą, wszyscy ta, takie święte twarze, w, wiecie, ręce wzniesione. A ja mam w sercu przekonanie, że mam to zrobić. I mówię do człowieka, który prowadził tą modlitwę: Słuchajcie, możemy zaśpiewać 100 lat dla pana Jezusa, bo mam takie przekonanie. I pamiętam, że się śmiali wszyscy, ale zaśpiewaliśmy, zainternowałem, zaśpiewaliśmy 100 lat. I wiedziałem, że tym drobnym gestem uczciłem Jezusa. Wiedziałem, że tym drobnym gestem sprawiłem mu frajdę, sprawiłem mu radość i to było, to było coś pięknego, ale nie zawsze mi to wychodzi. Teraz, chyba wczoraj, przedwczoraj byłem na, na pasterce i, i, i na koniec y, gdzieś tego, tego kolędowania miałem taki… Y, to jeszcze było na, y, na liturgii… Ale miałem taki, taką myśl, żeby podnieść ręce i uwielbić Pana Jezusa, ale patrzy, nikt którą nie podnosi. To nie była wielce, charyzmatyczna wtedy msza, bo zeszli się ludzie normalnie z, ze swoich domu, domów, nie tylko ze wspólnot. I siedziałem sobie, myślę, podniosę ręce, kogoś, będę peszył tutaj, rozpraszał, a w sercu czułem, że to sprawi frajdę Panu Jezusowi. I wiecie, co zrobiłem? Nic nie zrobiłem. I potem przepraszałem Pana Jezusa, mówiła: A jeśli to miało Ci spra sprawić radość, po prostu sprawić frajdę. Ten drobny mój gest, bo ty przecież lubisz Twoje słowo mówi, że Ty lubisz, jak wznosimy Ci ręce i, i wznosimy ręce, żeby cię uwielbić. E, a ja tego nie zrobiłem. Przepraszam Cię, Panie Jezu, więc nie zawsze mi wychodzą te gesty miłości. Relacja z Jezusem jest jak, jak relacja z innym człowiekiem. Nie zawsze uda ci się okazać taki gest, jaki chciałbyś, bo czasem coś stanie ci na przeszkodzie. Ale warto jest myśleć o tym, że dla Pana Jezusa możesz coś zrobić. Dzisiaj biegłem sobie, bo biegałem, spalałem kalorie przed obiadem w drugi dzień świąt. I mówię: Dla Ciebie, Panie Jezus, zaczepię kogoś, jak będę biegał, i życzę mu wesołych świąt. Po prostu drobnym gestem. Możesz sobie powiedzieć: czy ten uśmiech coś zmieni, czy to, że komuś teraz powiesz, patrząc w oczy, niech Pan Jezus Cię błogosławi, wesołych świąt, czy to może komuś życie zmienić? Myślisz sobie nie. A skąd wiesz? A może Pan Jezus posłuży się tym drobnym gestem, żeby zmienić czyjeś życie, by dać mu nadzieję? Być może ktoś już dzisiaj cały dzień prosił Boga o jakieś znaki, ty takim jednym gestem będziesz znakiem dla tej osoby. To jest, to jest coś bardzo realnego, i powiem Wam, że ten jeden gest. Czasem ten jeden gest może uwielbić Boga dużo bardziej niż godziny naszych modlitw. Ten jeden gest może sprawić Bogu więcej frajdy niż nasze wyrzeczenia i posty. Naprawdę jeden gest w posłuszeństwie, jeden gest w posłuszeństwie Bogu, jeden gest, który chce sprawić ze szczerego serca Bogu radość, może uwielbić Boga dużo bardziej niż cokolwiek innego. To jest naprawdę niezwykłe. I kończąc. Powiem Wam, że, że ja takiego Boga znam, który, który lubi czynić takie gesty. Parę ładnych tygodni temu byłem na spotkaniu mojej wspólnoty w Skierniewicach, i pod koniec uwielbienia miałem w sercu pragnienie, by poprowadzić modlitwę po nauczaniu, które powiedziałem. Zwykle tego nie robię, ale jakoś poczułem, że mamy się pomodlić. I zacząłem mówić słowa poznania, które Pan Bóg zaczął też później potwierdzać, i te dolegliwości, o których wspomniałem, faktycznie ludzie mieli i zostali z nich uzdrowieni, dawali świadectwo. Ale w pewnym momencie pomyślałem coś, co było dla mnie takim właśnie głupim gestem, bo, bo usłyszałem słowo 12 i nie wiedziałem, co to znaczy, ale czułem, że to słowo przyszło od Ducha Świętego. I powiedziałem wtedy tak: Bogu dzięki za tą łaskę, że się odważyłem. Powiedziałem, powiedziałem tak: Nie wiem o co chodzi, ale słyszę, liczbę, czy mam w sercu liczbę 12. przed chwilą tego nie miałem, wiem, że to przyszło na modlitwie. Wierzę, że to słowo kogoś dotyka, ja go nie rozumiem, ale jeśli to jest dla Ciebie, to tylko Ty to zrozumiesz. I tego samego wieczora jeszcze dostałem SMS-a od mojej dobrej znajomej, której tata no, ciężko choruje i ona była w wielkim dylemacie, ponieważ jego stan zdrowia już nie za bardzo kwalifikował go do naświetlań, które miał przechodzić walcząc z chorobą nowotworową, ale musiała podjąć decyzję, czy te naświetlania podjąć, czy nie. Bo jeśli coś się stanie podczas naświetlań, a było bardzo duże prawdopodobieństwo, że coś się stanie złego i że może nie przeżyć tych naświetlań, to wiedziała, że do końca życia będzie miała na sobie tą odpowiedzialność, że to była jej decyzja. A jest też lekarzem. I kiedy powiedziałem tą liczbę 12, ona powiedziała sobie: Tu chodzi o mojego tatę, tu chodzi o tych 12 naświetlań, bo chodziło o 12 naświetlań. Ona się zastanawiała, czy te 12, czy on to przebrnie, czy on to przeżyje. I to słowo było dla niej potwierdzeniem, że to słowo było od Pana i to słowo tyczyło się jej. I, i chwała Panu za to, za to, że przeszedł już te 12 naświetlań. I, I lekarze się dziwią, w jak dobrym stanie przeszedł te naświetlenia. I, I Bóg dał słowo dla mnie małe, drobne, niepozorne, dla kogoś można powiedzieć głupie, wygupił się. Ale dziś Bóg odbiera chwałę za to, że się być może wygupiłem, ale on w tym jest dziś uwielbiony. I Panie, chcemy Ci dziś prosić o to, byśmy nie bali się stracić dla Ciebie twarzy, byśmy nie bali się, Panie, stracić dla Ciebie. Ale byś ty tą naszą stratą mógł się posłużyć, byś ty tym naszym straceniem swojej własnej twarzy mógł uwielbić swoje imię. Panie, bądź błogosławiony, bądź uwielbiony, bądź wywyższony w tym, co przygotowałeś dla nas, Boże, i oddajemy Ci dziś chwałę, cześć i uwielbienie w tym, co już się stało i w tym, co już zrobiłeś. Prosimy Cię Panie dzisiaj za wszystkich chorych, których mamy w sercu, za chorych z naszych rodzin. Wołamy dzisiaj za tych, do których Ty nas posyłasz, posyłasz nawet z drobnym gestem. Panie, posłusz się tym drobnym gestem, by przynieść uzdrowienie, by przynieść cud, nawet dotknięciem, dotykiem, słowem, uśmiechem, wypowiedzeniem z wiarą imienia Jezus. Ty tą drobną rzeczą się posłusz, by objawić swoją chwałę i by objawić swoje królestwo na ziemi. Amen. Niech tak się stanie. Widzimy się w kolejnym kwadransie ze słowem. Nie zapomnijcie subskrybować kanału. A jeśli nie macie wciśniętego dzwoneczka, to go lepiej wciśnijcie, bo kolejne odcinki niechybnie się zbliżają. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w kolejnym kwadrensieku ze słowem.